Witam Was. A w zasadzie to wita Was dzisiaj Klechdowa Wiedźma, więc przedstawię się fragmentem z książki. Czerwiec tego roku słonecznym uśmiechem dotykał wszystkiego, co potrzebowało jego uwagi. W ferworze pracy umknął mu widok kobiety przemykającej po zielonych i zadrzewionych groblach okolicznych stawów. Wiedźma z rozwianymi na wietrze włosami i przekrzywionym wiankiem z polnych kwiatów ostrożnie rozchylała nabrzeżne trzciny, dostrzegłszy w wodzie stojącą postać półnagiego mężczyzny, rozmawiającego z czymś, co przyciągało jego wzrok. Wodnik Mowczarek, bo on ci to był we własnej osobie, nawet nie przypuszczał, że staje się obiektem bacznych obserwacji. A co z tego podglądania wynikło, to dowiecie się z Klechdy truskawkowej.